W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wstańmy wszyscy. Dziękujemy Ci, Jezu, że przyjąłeś na siebie mękę, śmierć, że zapraszasz nas do, na tą drogę, taką wyjątkową Twoją drogę, że możemy mieć też w niej udział, możemy Ci towarzyszyć. Chcemy otworzyć nasze serca na Twoją obecność, na Twoją bliskość i chcemy, jak Twoi uczniowie, podążać za Tobą.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść.
Stacja pierwsza. Pan Jezus niesłusznie osądzony i skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż. Jezu, mówiono o Tobie, że jesteś żarłokiem i pijakiem. Przezywano Cię. Chodzenie do szkoły dla wielu z nas jest bardzo trudne. Ty wiesz, jak to jest, kiedy ktoś wytyka Cię palcem i oskarża o coś, czego nie zrobiłeś. Chcę być przy Tobie, kiedy przyjmujesz na siebie te oskarżenia.
Wstańmy. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, wiele momentów Twojego życia było trudnych. Urodziłeś się w grocie, byłeś uchodźcą, żyłeś nierozpoznany w prostej, zwyczajnej rodzinie, pracowałeś fizycznie, zarabiając na utrzymanie. Moje zwykłe obowiązki czasem wydają mi się zbyt ciężkie. Jezu, Ty wiesz, jak trudna bywa codzienność. Chcę być przy Tobie, kiedy bierzesz życie w swoje ręce. Bierzesz krzyż.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, Ty przeszedłeś przez życie, dając ludziom wolność i uzdrawiając ich z wszelkich chorób i słabości. Chciałeś, żebyśmy byli szczęśliwi. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy chcemy, żeby coś łatwo poszło, a się nie udaje. Kiedy postanawiamy, a nie wychodzi. Chcę być przy Tobie w momencie Twojego pierwszego upadku.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, Twoja matka, Maryja, rozumiała Cię bez słów. Była sercem przy Twoim sercu. Ja też lubię, kiedy nie trzeba wiele tłumaczyć. Jezu, Ty wiesz, jak to jest doświadczać takiej bliskości i zrozumienia. Chcę być przy Tobie, kiedy spotykasz się z Twoją i naszą Matką.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść Panu Jezusowi krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, wiele razy ratowałeś innych. Tonącego Piotra, chorych, cierpiących, głodnych. Zamieniłeś nawet wodę w wino na weselu. Bywa, że prosimy o pomoc, ale jej nie otrzymujemy. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy potrzebujemy wsparcia, obecności drugiej osoby. Chcę być przy Tobie, kiedy przyjmujesz pomoc Szymona.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Twoje spotkania z ludźmi były bardzo osobiste, choć przyglądały im się tłumy. Tak było z celnikiem Mateuszem, bogatym młodzieńcem, czy kobietą, która cię namaściła olejkiem. Jest mi smutno, kiedy nie mam z kim porozmawiać o moich problemach. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy potrzebuję empatii, współczucia, bycia obok, kiedy jest mi źle. Jezu, chcę być przy Tobie razem z Weroniką.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, któregoś dnia w południe odpoczywałeś przy studni i rozmawiałeś z Samarytanką.
My też próbujemy odpoczywać, ale często wybieramy na to sposoby, które wcale nam nie służą. Potrzebujemy ruchu, a lądujemy na długie godziny przed ekranem telefonu, telewizora, komputera. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy jesteśmy zmęczeni. Chcę być przy Tobie, gdy z wyczerpania upadasz.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez Panie Jezu, nieraz potrzebowałeś wsparcia od swoich bliskich, uczniów, rodzeństwa z Betanii. Nie zawsze potrafili Ci je dać. Piotr nie rozumiał, dlaczego chcesz umrzeć. Jan i Jakub kłócili się o pierwsze miejsce. Marta krzątała się po kuchni, zamiast usiąść przy Tobie i posłuchać. Ja też czasem wolę, żeby ktoś przy mnie posiedział, niż mi doradzał. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy potrzebujemy skutecznego wsparcia. Chcę Ci go dzisiaj udzielić moją obecnością.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, w czasie rozmów ze swoim Ojcem w niebie pytałeś Go o sens i otrzymywałeś odpowiedź. Ja często powtarzam, że coś jest bez sensu. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy coś jest dla mnie niezrozumiałe. Chcę być przy Tobie, bo to Ty nadajesz mojemu życiu sens.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja dziesiąta. Pan Jezus pozbawiony szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę Panie Jezu, ludzie w spotkaniach z Tobą rośli w swoich oczach, nabierali wartości, podnosili głowę. Ja często wątpię w to, że mam jakieś znaczenie. Panie Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy bez względu na to, ile mam lat, potrzebuję szacunku. Chcę być przy Tobie tak, jak dzisiaj umiem.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
Żeś przez krzyż i mękę
i mękę swoją świat odkupić raczył.
Głosząc Ewangelię, dobrą nowinę, wędrowałeś od miasta do miasta. Teraz, kiedy wisisz na krzyżu, nie możesz się poruszać. Kiedy ja spotykam się z kolegami, lubię bawić się i spędzać z nimi czas. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy doświadczasz ograniczeń, brakuje wolności i możliwości realizowania swoich planów, swoich marzeń. Chcę być przy Tobie teraz, kiedy nie możesz się ruszyć.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez Kiedy nauczałeś, były takie dni, że słuchały Cię tłumy, ale zdarzało się też, że ludzie kazali Ci opuścić granice ich miasta. Mnie też raz coś się uda, innym razem nie wyjdzie. Jezu, Ty wiesz, jak to jest, kiedy potrzebujemy uznania i akceptacji, niezależnie od tego, co robimy. Chcę być przy Tobie do końca.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż Maryjo, Matko Jezusa, trzymasz w rękach martwe ciało swojego Syna. Kiedyś Symeon próbował przygotować Cię na ten moment, ale cierpienie i tak jest ogromne. Śmierć dla wielu z nas jest trudnym doświadczeniem. Maryjo, Ty wiesz, jak to jest stracić kogoś bliskiego. Chcę być przy Tobie, kiedy tulisz Jezusa.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Złożenie ciała do grobu to chwila ostateczna dla ziemskiego życia. Maryjo, byłaś tego świadkiem, a mimo to wierzyłaś i ufałaś. Są dni, kiedy w moim życiu jest bardzo ciemno. Maryjo, Ty wiesz, jak to jest, kiedy potrzebujemy nadziei, światła i zaufania pośród cierpienia. Chcę być przy Tobie, żeby się tego od Ciebie nauczyć.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Stacja piętnasta. Pan Jezus powstał z martwych. Wstańmy.
Jezu, opuściłeś nas na krótką chwilę i znów jesteś z nami. Dzięki Tobie żadna rozłąka nie będzie trwać wiecznie. Czasem mam wrażenie, że z tęsknoty nie wytrzymam. Ty wiesz, jak trudne bywa czekanie. Kiedy tęsknię, potrzebuję, marzę i to się nie wydarza. Chcę być przy Tobie w drodze do celu, w drodze do nieba.
Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. Jezu, chcę przy Tobie być, razem z Tobą iść. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Usiądźmy.